Mam przyjemność dzisiaj przeprowadzić wywiad z panią Ireną Kozicką-Polak, właścicielką majątku Badowo Mściska. I tak, czy to jest pani dom rodzinny?
Tak.
Jak przebiegało pańs-, pańskie dzieciństwo w tym dworze?
W tym domu.
Tak.
Proszę pani, w tym domu, chcę pani powiedzieć, to jest taka tradycja, że w tej chwili to jest wyjątkowy dom, ponieważ ciągnie nas tu, bo już nasza rodzina, bardzo rozległa, proszę pani, żyje tu od pięciu pokoleń. Już teraz co się rodzi, to już następne, to już będę szóste pokolenie. To jest w tej chwili, w dzisiejszej Polsce już rzadkość. Mimo że przez te wszystkie lata, które były i dobre, i złe, i bardzo ciężkie, no to było ciężko. Ja jeśli chodzi o moje dzieciństwo tutaj, zostałam, urodziłam się wprawdzie w Warszawie, ale zaraz mnie przywieźli tutaj. I już tutaj się wszystkie moje cztery siostry urodziły w tym domu. Natomiast ja byłam najstarszą z rodzeństwa, długo, długo bardzo wyczekiwaną wnuczką przez mojego dziadka Ignacego Wieszczyckiego, ale ja nie zdążyłam się urodzić, bo, bo urodziłam się dopiero po jego śmierci w ciągu dwóch lat. Ale znam go tak dokładnie, bo były tak do, dobrze o nim słyszałam, że tak mam wrażenie, że cały czas wiem, że z nim obcowałam, bo wszystko w tym domu się mówiło, na przykład, a dziadek to powiedziałby tak, a dziadek to zrobił tak, czyli ten dziadek właściwie, mimo że już dawno nie żyjący, wiecznie żył w opowiadaniach. Dziadek Ignacy Wieszczycki, mój dziadek ze strony mamy, którego portret tutaj Państwo widzicie już jako starego człowieka, był osobą, która kupiła ten majątek gdzieś pod koniec wieku. Ja nie będę mówiła szczegółów, bo to wszystko moja siostra Hania znacznie lepiej pamięta, ma zapisane. I na początku zjechał tu, to był bardzo opuszczony majątek. Bardzo ziemie były marne, to były dość, ziemie sięgały aż tam, aż pod Mszczonów. Później gdzieś łączyły się ze Zbirożą i z Gnojną. Dochodziły tam do tej szosy, która tutaj była i do tej pory jest. I wszędzie to No w każdym razie, ale było to marne ziemi. Ale dziadek mój, chociaż nie był człowiekiem bardzo wykształconym, ale był człowiekiem, który kochał ziemię. Bardzo kochał ziemię. I pierwsza rzecz, którą zaczął robić, to mianowicie porządkować tutaj te, ten teren. Teren był podmokły, więc najpierw wprowadził meliorację. Poza tym zaczął budować budynki gospodarcze, bo dworek był dosyć marny, drewniany, modrzewiowy, ale dziadek uważał, że tak, pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, to ludzie, którzy na tym, na tej ziemi pracują, muszą mieć dobre warunki. I w związku z tym pierwsze, pierwszym takim, poza tym, że tu jest jeszcze szczątkowy y, obraz y, a, autentyczny z takiej y, kamiennej obory. To, to jest tylko szczątkowa rzecz, a reszty to już w ogóle w tej chwili nie ma. Natomiast jak się tutaj do nas jedzie, to są jeszcze ruiny tak zwanych czworaków. I tam dziadek twierdził, trudno, ja jako tak zwany dziedzic, bo się tak mówiło, to ja mogę mieszkać byle gdzie, ale ludzie, którzy pracują na tej ziemi, muszą mieć dobre warunki.